Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Aktualizacja, 2 marca 2024, 7:56 jest opublikowano, 23 czerwca 2021, 2:55. Większość nowoczesnych samochodów nie korzysta ze świateł halogenowych. Technologia zrewolucjonizowała oświetlenie w świecie motoryzacji, a dzisiejsze modele z różnych powodów wykorzystują światła LED, a nawet listwy LED. Nie zaleca się jednak zmiany, jeśli samochód ma tradycyjne reflektory. Oto dlaczego. Zalety oświetlenia LED w samochodach są niepodważalne. W przeciwieństwie do zwykłych reflektorów, światła LED nie mają problemu z działaniem w niskich temperaturach, można je szybko włączać i wyłączać bez opóźnień i są generalnie niedrogie. Chociaż nie są to produkty o wysokiej intensywności, działają na prąd stały, są generalnie bardziej ściemnialne niż inne technologie oświetleniowe i mogą być produkowane w wielu kolorach i wzorach. Jednak przejście z reflektorów halogenowych na reflektory LED, jeśli nie zostały one zamontowane fabrycznie, nie jest idealnym rozwiązaniem. Dlaczego zmiana reflektorów halogenowych na LED w samochodzie nie jest dobrym pomysłem? Obecnie dostępnych jest wiele opcji: reflektory ksenonowe, LED, halogenowe lub laserowe. Różne reflektory samochodowe różnią się między sobą, mają zalety i wady, które warto poznać. Światła LED, co jest skrótem od Light Emitting Diode, wytwarzają światło, które jest to około 90% bardziej wydajne niż żarówki. Światła LED są więc modne i wyglądają estetycznie lepiej. Chociaż możliwe jest już doposażenie reflektorów z żarówkami halogenowymi w diody LED. Nie zawsze jest to dobry pomysł. W przypadku pojazdu, który pierwotnie był wyposażony w inną technologię i ma zostać przerobiony na LED, odpowiedź brzmi, generalnie nie. Dlaczego nie należy przerabiać samochodu na reflektory LED? Kiedy światło LED jest instalowane tam, gdzie wcześniej działała lampa halogenowa lub żarowa, wszystko w źródle światła ulega zmianie, tj. rozmiar źródła światła, wcześniej żarnik, teraz chip LED, jego położenie, wytwarzany strumień świetlny, rozpraszanie ciepła i komponent elektryczny. Rezultatem tej modyfikacji jest światło, które oślepia innych kierowców i nie ma wystarczającej głębi, ponieważ obecne chipy LED nie są w stanie osiągnąć strumienia świetlnego na tak małej przestrzeni.
do jakiej reflektor został zaprojektowany. Innymi słowy, producenci muszą produkować te światła o większej intensywności niż oryginalne, aby osiągnąć wymagane oświetlenie. Powoduje to inny układ i odbija się na widoku innych kierowców. Może Cię zainteresować rzeczy, których nie wiedziałeś o reflektorach swojego pojazdu, a powinieneś wiedzieć. Stroboskopy, diody LED do tuningu samochodów i motocykli, reflektory H4 i H7. Jakie są między nimi różnice? Najlepsze wielokolorowe taśmy LED do oświetlenia karoserii i wnętrza samochodu. Czym jest tuning samochodu i co można w nim zmodyfikować? Estetyczne ulepszenia w celu spersonalizowania samochodu. Domowe porady dotyczące czyszczenia pożółkłych reflektorów w samochodzie. Najlepiej sprzedające się akcesoria do samochodów terenowych.